Witam Państwa, z tej strony Nikita Łoginow, prawnik doradca w Stowarzyszeniu OVUM. Dzisiaj w ramach cyklu MaszPrawo omówimy sobie świadków przy testamencie. Jeżeli spisywany jest testament alograficzny, zwany urzędowym, albo któryś z testamentów szczególnych w związku z sytuacją zagrożenia życia, testament podróżny, wojskowy, może być wymóg obecności świadków, zwykle w liczbie od 2 do 3. Zadaniem świadków jest potwierdzenie woli spadkodawcy co do rozporządzenia swoim majątkiem. Zasadą jest, że nawet w przypadku testamentów, przy których spadkodawca nic nie spisuje, ani nawet nie podpisuje, tylko ustnie oświadczają co do jego woli świadkowie, musi być spisany protokół. Ten protokół zawiera informacje, co faktycznie spadkodawca chciał przedstawić, podpisy świadków i ewentualnie wskazuje, dlaczego spadkodawca nie mógł się na przykład pod nim podpisać. Testamenty szczególne i testamenty ustne co do zasady właśnie trwają przez określoną ilość czasu. 6 miesięcy od ustania przyczyny ich sporządzenia, chyba że w tym czasie spadkodawca umrze lub będzie miał brak możliwości sporządzenia zwykłego innego testamentu, np. pisemnego czy notarialnego, bo to one powinny być zwykle podstawą postępowania. Testament ustny urzędowy jest testamentem zwykłym i nie ma terminu ważności. W tym przypadku musimy stawić się przed urzędnikiem, burmistrzem, wójtem itd. w obecności dwóch świadków złożyć właściwe oświadczenia. Taki testament jest przechowywany jako dokument w urzędzie na cały okres, na który jest potrzebny. Kodeks cywilny wskazuje w artykule 956 i 957 okoliczności, które wyłączają osoby z możliwości bycia świadkami, czy to przy testamencie urzędowym, czy jakimkolwiek innym ustnym. Te okoliczności dzielą się na dwa rodzaje: bezwzględne okoliczności i względne. Przy bezwzględnych świadkiem nigdy nie może być osoba, po pierwsze, która nie ma pełnej zdolności do czynności prawnych. Dzieci, małoletni, osoby ubezwłasnowolnione nie mogą być świadkami. Niewidomi, głusi lub niemi też nie mogą być świadkami z racji tego, że mają wątpliwości, czy dokładnie wiedzieli, co spadkodawca chciał określić w swoim testamencie. Nie może być świadkiem ten, kto nie może czytać i pisać, znowu, ponieważ element pisemny w postaci protokołu pojawia się w ramach tego postępowania. Ten, kto nie włada językiem, w którym spadkodawca sporządza testament, z oczywistych względów, że nie do końca może zrozumieć, o co chodzi, oraz osoby skazane prawomocnie wyrokiem sądowym za fałszywe zeznania. Ponownie, nie mamy do nich zaufania, nie mogą być świadkami, niezależnie od okoliczności pozostałych. Względne okoliczności dotyczą szczególnej sytuacji, kiedy świadkiem jest osoba, która w testamencie ma z tego tytułu jakąś korzyść. Taka osoba nie powinna być świadkiem, ale tak samo nie powinny być świadkami osoby z nią Spokrewniony, najbliższy, spowinowacony jej małżonek, ponieważ okoliczność interesu, czy raczej w tym momencie konfliktu interesu, powoduje zwykle wyłączenie danego postanowienia z ważności w ramach tego testamentu. Reszta testamentu może być ważna, ale to zależy, czy wykluczenie tego jednego czy kilku postanowień ma zbyt poważny wpływ na resztę testamentu. Jeżeli skorzystamy z tej formy testamentu i mamy obecnych wszystkich świadków, to jeżeli chodzi o dobór osób, najbezpieczniej tak naprawdę w tym momencie byłoby skorzystać z osób obcych, na przykład pracowników urzędu, na przykład pracowników szpitala, członków załogi statku, na którym podróżuje i tak dalej, bo co do nich raczej nie będzie wątpliwości. Przejawia się tutaj w opowieściach, czasem historyjkach taka scenka, że osoba oświadcza ustnie swój testament na łożu śmierci, otoczona rodziną i przyjaciółmi. Chociaż może wyglądać to pięknie, z punktu widzenia prawnego mogą zachodzić bardzo poważne wątpliwości, czy to grono osób nie zawiera właśnie osób, które ze względów bezwzględnych lub względnych nie powinny być świadkami i tyle. Brak zachowania właściwych świadków może oznaczać nieważność testamentu, a nieważność testamentu prowadzi do zwykle dziedziczenia ustawowego, które niekoniecznie musi nam albo dziedzicom się podobać z tego, jak zostało ustalone w ramach przepisów. W tej racji uważajmy przy doborze świadków i uważajmy na siebie, czy jesteśmy adekwatnym świadkiem do danej sytuacji. Zachowanie właściwych zasad ma dla nas pewność w toku postępowania, w toku spraw spadkowych. Dziękuję Państwu za uwagę. Zapraszam do subskrypcji kanału i obejrzenia pozostałych filmików z cyklu MaszPrawo.